Zdrowaś bądź Maryja, niebieska lilia, Panu Bogu miła, Matko litościwa. Tyś jest nasza ucieczka, Najświętsza Maryja. Maryja wielebna, ukaż drogę pewną przykazania Twego, Boga Wszechmocnego. On Ci wszystka nadzieja zbawienia naszego. Łaskiś pełna Pańskiej, czystości anielskiej, Pannaś nad pannami, święta nad świętymi. O Najświętsza Maryja, módl się dziś za nami, pełna wszechświatłości, wielkiej pokorności, bez grzechuś poczęła, wielką sławę wzięła. Przez Twoje narodzenie wziął świat pocieszenie. Pan stworzył Adama, Ojca wszystkich ludzi, z niego Ewę matkę, co zgrzeszyli jabłkiem. Aleś Ty naprawiła, czym Ewa zgrzeszyła. Z Tobą był Duch Święty, Syn Boży poczęty, w Twym żywocie czystym, Trójcy Świętej miłym, i z Ciebie się narodził obyczajem dziwnym.
Błogosławionaś Ty nad wszystko stworzenie. Pan Bóg Wszechmogący dał przez Cię zbawienie. Jezus, Syn Twój, odkupił wszystko ludzkie plemię. Tyś jest litościwa, Matko nasza miła, jaśniejsza nad słońce, w najświętszej zasłudze.
Gaudete Dominus semper, Cherubim. Modesta vestra Dominus, Dominus Dominus Iesus, Sancta
Twojej Ci są obronie wszyscy grzeszni ludzie.
Veritas Veritas
Między niewiastami, czystymi pannami, Tyś sama najczystsza, Królowo Anielska.
Benedictionem semper Dominus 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 Dominus
Nie była Panu Bogu żadna nad Cię milsza.
Kyrie eleison, eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison,
Błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus miłościwy, Syn Boga żywego.
Dominus nobiscum. Oremus. Auremus Aeternum
Bądźże Jemu cześć, chwała z dobrodziejstwa Jego.
Sanctus Deus.
Na cześć i chwała Panu Bogu Wszechmocnemu, Ojcu Świętemu, a pożytek na zdrowie świętość nasze na trzecią niedzielę Adwentu, niedzielę Gaudete, lekcję z listu świętego Pawła do Filipian. Bracia, weselcie się zawsze w Panu, powtarzam, weselcie się. Uczynność waszą niech poznają wszyscy ludzie. Pan jest blisko, o nic się nie troskajcie, ale w każdym położeniu potrzeby wasze Bogu przedkładajcie w modlitwie, dziękczynieniu i prośbie. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie pojęcie, niech strzeże serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie, Pan naszym. Ewangelia zapisana od świętego Jana, to słów Boże. Uszanowanie powstawszy, posłuchajcie. Onego czasu Żydzi z Jerozolimy wysłali kapłanów i lewitów do Jana z zapytaniem, kim jesteś? A on wyznał i nie zaprzeczał, oświadczając im: nie jestem Chrystusem. Zapytali go tedy, cóż więc, jesteś ty Eliaszem? I odrzekł, nie jestem. Jesteś prorokiem? I odpowiedział, nie. Rzekli mu więc, kimże jesteś, byśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Jam głos oświadczył, który woła na pustkowiu.
Drogę prostujcie Panu, jak mówił Izajasz, prorok. A wysłańcy należeli do faryzeuszów. Ci też postawili mu pytanie i rzekli doń: dlaczego więc chrzcisz, jeśli nie jesteś ani Chrystusem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Odpowiedział im Jan mówiąc: ja chrzczę wodą, ale pośród was stanął ten, którego wy nie znacie. To ten, który przyjdzie po mnie, a istniał przede mną, a jam niegodzien rozwiązać rzemyka u sandałów jego. To działo się w Betanii za Jordanem, gdzie Jan chrztu udzielał. Dzisiaj mamy oktawę Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Dzisiaj również zaczyna się nowenna przed Bożym Narodzeniem. Jutro, wtorek i środa, a jeszcze są opłatki do wzięcia w przedsionku. Jutro, wtorek i środa mszy świętych nie będzie, wylatuje do Szwecji. W czwartek msza o 7:20, w piątek msza o 7:20, w sobotę msza o 7:40, jest to święto świętego Tomasza Apostoła. W tym tygodniu przypadają suche dni, środa, piątek, sobota. W suche dni nie je się mięsa, jest to zakazane. Dozwolony jest tylko jeden posiłek dosyta dziennie i dwa mniejsze wzmocnienia, a za tydzień w czwartą niedzielę Adwentu mszę o 8:15 i o 9:50. Jest rocznica święceń księdza biskupa Hermana Flisa z Instytutu Rzymskokatolickiego Święceń Kapłańskich. Polecam go waszej modlitwie, aby wzrastał w łasce i również tych wszystkich, którzy przyczynili się do odmalowania, odnowienia naszej kaplicy Matki Bożej Królowej Polski, świętego Stanisława Biskupa i Męczennika. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiejsza niedziela Gaudete wyznacza tę drugą część Adwentu, która jest radosna, która jest takim świętym zniecierpliwieniem na przyjście Mesjasza, i Ewangelia, którą czytamy, ukazuje nam całe piękno i całą prawdę przede wszystkim o naszym Panu Jezusie Chrystusie. Prawda, którą miał w ustach święty Jan Chrzciciel, nakazała mu, by zaświadczyć o prawdzie, o Chrystusie, który jest prawdą. Zaświadczył o tym, że Pan Jezus, którego on zapowiadał, któremu ścieżki prostował, jest wyżej od Niego. Jest samym Bogiem, bo istniał przede mną. Święty Jan Chrzciciel nie mógłby wypowiedzieć tych słów, gdyby Chrystus nie był Bogiem. I zapowiadając Chrystusa, święty Jan Chrzciciel zapowiadał przyjście nowego, wiecznego testamentu. Testamentu we krwi Chrystusa, w krwi naszego Pana nieskalanego baranka. To jest zatem początek naszego zbawienia, odwrócenie tego, co Adam i Ewa nam urządzili. Tego przekleństwa, jakim jest grzech pierworodny. I ten czas oczekiwania na przyjście Chrystusa był czasem niesłychanie smutnym i tęsknym. Bo nie tylko ludzie nie mieli pełni łaski, ale nie mieli też pełni prawdy o Bogu. Nie znali Boga, którego czcili. Nawet Izraelici. Nie dziwmy się zatem przesadnie licznym upadkom, odstępstwom od wiary ludu Starego Testamentu. Bo bardzo trudno zachować prawdziwą wiarę w jedynego Boga wśród tylu pogańskich okolicznych ludów. Bo bardzo łatwo zacząć oddawać cześć widzialnym bożkom czczonym we wspaniałych świątyniach. I to uczynili na pustyni Żydzi, odstępując od Jahwe i składając hołd złotemu cielcowi. To jest takie ludzkie odstępstwo od prawdziwego Boga, jest bardzo w jakimś sensie zrozumiałe przez pryzmat grzechu pierworodnego, jego skutków, a jednym z nich jest ogromne zaciemnienie umysłu i ogromna słabość naszej woli. I Chrystus przyszedł na świat po to, by objawić pełnię prawdy o Bogu, ukazać, że Bóg jest w trzech osobach, ukazać, jaka jest droga do nieba. On jest sam tą drogą. I dać wszystkie środki do zbawienia. Absolutnie wszystkie. Nie ma takich środków, które by były zaoszczędzone, zachowane na gorsze czasy. Gorsze czasy już minęły. Przyszedł czas pełni łaski i pełni zbawienia. Przyszedł czas Chrystusa i dlatego wszystkie możliwe środki dał nam Pan Bóg. Dał nam swoją własną Matkę, Królową Nieba. Jak uczy święty Bernard, każda łaska, która przychodzi, przychodzi przez Maryję Niepokalaną Królową Nieba. Tylko i wyłącznie przez nią. Dlatego zwracanie się do Najświętszej Maryi Panny, zwłaszcza dzisiaj, kiedy mamy jeszcze oktawę, dzień oktawalny Niepokalanego Poczęcia, świętego Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny jest bardzo pożyteczny, jest wręcz konieczne, byśmy doszli do nieba.
Bo Maryja ma w sobie wszystko to, co jest przeciwieństwem grzechu i ducha tego świata. I nie ma nic wspólnego z szatanem. A my przez grzech pierworodny nasze własne, osobiste upadki raz po raz, jako quasi krewni szatana, poprzez to, że się sami to tacy czynimy, raz po raz ulegamy jego podszeptom. I to nieraz bardzo głupim, prymitywnym i prostym. Tak bardzo zakorzeniony jest w nas wielki bunt, stąd wielcy święci całe życie pokutowali, żeby wykorzenić czy ograniczyć skutki działania grzechu pierworodnego, jak święty Franciszek z Asyżu, jak święty Jan Maria Vianney. Ten święty został kanonizowany 31 maja 1925 roku przez Ojca Świętego Piusa XI. Zatem w przyszłym roku wypada stulecie jego kanonizacji. Święty Jan Maria Vianney pokazuje nam doskonale, jak się uświęcić w danym czasie, w czasie, który nam jest dany i na miejscu, które jest nam dane. Pamiętajmy, że ten święty w przeciwieństwie do wielu innych świętych nie uciekł na pustelnię, nie opuścił świata z jego pokusami, tylko wyruszył swoją drogę, idąc za wolą Bożą w sposób doskonały. Nie miał innego wyjścia, można powiedzieć, bo urodził się w czasach fatalnych dla Francji i Europy w 1786 roku. Gdy miał 3 lata, to rozpoczęło się pustoszenie Francji, patroszenie jej z pozostałości 1500 lat, czy tam wtedy, ile tam wtedy było, 1400 lat chrześcijaństwa. Efekt był taki, że nie było gdzie wstąpić do klasztoru, a sakramenty święte były przyjmowane przez wiernych katolików, wiernych Rzymowi, stolicy apostolskiej katolików, potajemnie przez kapłanów, którzy ukrywali się po lasach, stodołach, studniach, jak założyciele Bractwa Najświętszych Serc, Zgromadzenia Zakonnego Najświętszych Serc Jezusa i Maryi. Święty Jan Maria Vianney uczestniczył za młodu w takich właśnie tajnych mszach odprawianych w jakiejś stodole, gdy musiano stawać na czatach, by policja lub wojsko rewolucyjne nie przydybało na świętych czynnościach kapłana i nie wywlekło go w szatach kapłańskich po to, by go wtrącić do więzienia, oszkalować i może nawet zabić po prostu dla Chrystusa. Święty Jan Maria Vianney dlatego właśnie bardzo późno rozpoczął swoją edukację. Nie będąc jakichś nadzwyczajnych zdolności, nie mając jakichś nadzwyczajnych zdolności, był przez proboszcza przygotowywany do kapłaństwa, zdał egzaminy w seminarium arcybiskupim w Lyonie i w końcu wieku 29 lat, akurat w 1815 roku, gdy Napoleon Bonaparte upadał we Francji, został kapłanem. I jego placówką duszpasterską zostało Ars. Najpierw jako substytut, zastępca, nie jako proboszcza, później jako proboszcz. Nie miał osobnego klasztoru, nie miał jakiejś pustelni, ale był tym, który chciał uświęcić siebie i duszę, które mu zostały powierzone, wiedząc, że zda rachunek z losu każdej z dusz, która została mu powierzona. Nie narzekał, widząc, co w Ars się dzieje, a działo się tam bardzo wiele złego. Ta opuszczona wioska zdziczała przez rewolucję, przez wojny napoleońskie, zdziczała przez nieobecność kapłanów do tego stopnia, że było tam więcej karczm niż jakiegoś życia duchowego. I to powoli święty Jan Maria Vianney wykorzeniał poprzez własną głęboką modlitwę. Wstawał już o północy, nie kładł się spać o północy, tylko po kilkugodzinnym spoczynku wstawał o północy, żeby się modlić, spowiadać i jeszcze raz modlić. I cały dzień pracował. Był jednym z męczenników konfesjonału. A że był spowiednikiem znakomitym, choć wymagającym, to jednak wiedzącym, mającym wgląd w duszę spowiadających się z duszy penitentów, to powodowało to, że ludzie przychodzili do niego po to po prostu, żeby się dobrze wyspowiadać. Wiele osób nie potrafiło tego uczynić dopiero przed świętym Janem Marią Vianney. Swoją drogą od chrztu otrzymał święty Jan Maria Vianney Jan Chrzciciel. Dopiero później zmienił to imię na Jan Maria ku czci Matki Bożej. I tak powoli przy pomocy grupki wiernych świeckich, prawdziwie wiernych świeckich, którzy mu pomagali, wspomagali go, czy to pracą, czy finansowo, czy w jakikolwiek inny sposób, stał się on wielkim świętym, który nawrócił Ars, Francję i ogromną część świata. Miał też wielką odwagę stać się ofiarą, jako że padł ofiarą oszczerstw, jako że ochrzcił dziecko pewnej niezamężnej dziewczyny, więc wiadomo, o co go oskarżono. Później tę dziewczynę pochował. Złe języki bardzo długo nie dawały mu spokoju. Diabeł będzie się mścił na kapłanie, który czyni dobro, który chce być dobrym kapłanem, Który się usilnie stara i przynajmniej idzie we właściwą stronę i nie robi kompromisów ze światem, z jego zasadami, będzie starał się, będzie się imał wszelkich środków. Chociażby szkalowanie jest taką rzeczą, która można powiedzieć jest klasyką gatunku, bo zniszczenie reputacji kapłanowi jest rzeczą, która może doprowadzić do ruiny jego duszpasterstwa, jego apostolatu. Dopiero misjonarze, którzy przybyli do Ars, by tam głosić rekolekcje, zobowiązali pod karą nieudzielenia rozgrzeszenia człowieka, który to robił, który szkalował proboszcza, by ujawnił całą prawdę o proboszczu, jego niewinność, a własną winę. Bo tak to właśnie jest, że główny, by tak rzec, winowajca, ojciec nieślubnego dziecka, zrzucił całą winę na świętego proboszcza z Ars. Można powiedzieć, że to szkalowanie świętego proboszcza z Ars przypomina właśnie to, co zrobiono z Chrystusem. Tego, który jest nieskalanym barankiem, oskarżono o straszne rzeczy. O bałwochwalstwo, o to, że sam czyni się Bogiem. Nie Chrystus uczynił się Bogiem, tylko jest prawowitym synem Boga Ojca. Jest prawdziwie Bogiem ze swej natury. Nie jest stworzeniem, tylko jest osoba boska Chrystusa, jest przedwieczna, jest osoba Boga. I święty Jan Chrzciciel po to został posłany przed Chrystusem, by świadczyć o bóstwie Chrystusa i o Jego wielkiej misji, o to, że Chrystus jest Emanuelem, Bogiem z nami. Chrystus to Emanuel, Bóg z nami. Bóg zamieszkał z powrotem między ziemianami, Bóg zamieszka wśród nas i możemy Go miłować, być z Nim blisko tu i teraz, być z Nim twarzą w twarz, przebywać w słodkim przebywaniu razem z Nim i prosić Go o wszystko, czego tylko potrzebujemy, dziękować Mu za wszystkie łaski, dziękować i jeszcze raz dziękować i powierzać Mu swoje życie, prosić Go, byśmy Go nigdy nie opuścili, byśmy Go nigdy nie zdradzili i nigdy nie poszli za innymi panami i władcami. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Królowo wszystkich świętych, Święty Janie Chrzcicielu.
Matko Odkupiciela, z niebios najsławniejsza, Gwiazdo Polska do nieba, ścieżko najprościejsza.
Tyś jest przechodnią bramą do raju wiecznego. Tyś jedyną nadzieją człowieka grzesznego. Racz podźwignąć prosimy lud upadający, w grzechach swych uwikłany, powstać z nich pragnący. Tyś cudownie zrodziła światu Zbawiciela. Tyś sama wykarmiła Twego Stworzyciela. Panno przedtem i potem z świata podziwieniem uczczona Gabriela wdzięcznym pozdrowieniem. Racz się wstawić, o Panno, za nami grzesznymi. Ratuj nas, opiekuj się sługami Twoimi.